Sąsiadka ma nowego wroga. Bonjour kochani, witam Was serdecznie w specjalnej grudniowej serii, czyli Daily Storytime. Zanim zaczniemy, to standardowo poproszę Was o komentarz, lajka i łapkę w górę. A jeżeli chcecie, żebym w tej serii opowiedziała Wasze storytime, no to zachęcam Was, żebyście mi je podesłali tutaj. Ja zweryfikuję, czy się nadaje i może je tutaj opowiem. Zaczynamy! Słowem wstępu musicie wiedzieć mniej więcej, jak działa to mieszkanie tutaj, które wynajmujemy. Ja zrobiłam house tour jakiś czas temu, no ale możliwe, że go nie widzieliśmy, bo nie widzieliście, bo Kamil podzielił na trzy części, bo był dość długi ten house tour. Kurczę, klikam i klikam i nie chce się ten podkład wydobyć. W każdym razie, my mamy dość spore mieszkanie i to mieszkanie było jeszcze większe, bo ono miało chyba sto siedemdziesiąt metrów, my mamy sto dwadzieścia metrów, ale właścicielka wpadła na taki genialny pomysł, żeby to mieszkanie przedzielić i zrobić dwa oddzielne mieszkania, czyli sto dwadzieścia metrów i tam drugie pięćdziesiąt parę metrów. I to drugie mieszkanie było obok nas, no chcąc nie chcąc, i wcześniej jak my się tutaj wprowadziliśmy, to mieszkał tam Ukrainiec ze swoją dziewczyną Białorusinką, bodajże, nie, nie wiem, ja się nie znam na tych e, wschodnich językach, ale tak mi się wydaje, że ona była Białorusinką, on był Ukraińcem, znaczy jest, ale jakiś czas temu to było jakoś w wakacje, jak my wracaliśmy z Albanii z Kamilem, oni jakoś tam się kłócili, ja pamiętam, że ona jakoś też wracała do tego mieszkania pod wpływem, do tego stopnia, że Kamil musiał jej pomagać wejść po schodach, bo nie była w stanie. No i nagle z dnia na dzień okazało się, że to mieszkanie jest puste. I sąsiadka była w niebo wzięta, dlatego, bo e, oni tak jakby mieszkali też nad nią, no i ona do nich też się czepiała, że stukają, że pukają, że coś tam. Rzeczywiście pod koniec ich kadencji w tym mieszkaniu ja słyszałam jakieś kłótnie, dlatego ja podejrzewam, że oni się rozstali. No ale gwarancji nie mam. W każdym razie mieszkanie od paru miesięcy stało puste. Przez te parę miesięcy właściciele regularnie przychodzili do tego mieszkania robić remont, jakieś, wiecie, odnowienie, bo podobno tamci poprzedni najemcy zostawili to mieszkanie w strasznym stanie. Ja, wiecie, nie wypowiadam się, nie byłam tam, nawet nie wiedziałam, jak to mieszkanie wygląda, ale podobno no, jest, było takie nie do wynajęcia w takim stanie, więc codziennie tam przychodzili, remontowali, aż w końcu widziałam, że w internecie zawisło ogłoszenie na temat wynajmu tego mieszkania, no ale przez jakiś czas nikt nie chciał wynająć tego mieszkania, no umówmy się, to mieszkanie też nie było najtańsze, ale w końcu usłyszałam, że ktoś tam przychodzi i rozmawia z właścicielką. No i parę dni później słyszeliśmy z Kamilem, jak tam ktoś troszkę szura na tej klatce, jak coś się wnosi, jak ktoś chodzi w tej z powrotem, jacyś ludzie.
No i my jak te po prostu stare baby, osiedlowy monitoring przy wizjerze staliśmy i tylko się wymienialiśmy, żeby zobaczyć kto, co i jak, bo oczywiście nie wyszliśmy się przywitać, tylko woleliśmy tak um, oglądać za tego Judasza, co tam. No i faktycznie hmm, zobaczyliśmy, że wprowadza się jakiś chłopak, tak na oko, no wydaje mi się, że on jest w Kamila wieku, czyli tak na oko trzydzieści lat. Po jakimś czasie Kamil poszedł na dwór z psami, no i przy okazji spotkał naszego nowego sąsiada, zamienił z nim parę słów, ostrzegł go przed sąsiadką, no i wrócił do domu i powiedział, że bardzo spoko chłopak, taki miło nastawiony i w ogóle e, pomocny i, i, i tak dalej, więc zapowiada się super znajomość. Jakoś tak się złożyło, że przez następne parę dni nie miałam okazji go poznać, bo jakoś tak się mijaliśmy, jak ja wychodziłam z psami, to no on nie wychodził na klatkę, w ogóle nawet nie wiedziałam, jak on wygląda, tyle co przez wizjer, ale ten wizjer to jakiś taki za mgłą był, więc nawet nie wiedziałam, jak on dokładnie wygląda. No i słuchajcie, pewnego dnia Kamil poszedł do pracy, ja byłam sama ze zwierzakami w mieszkaniu, no i słyszałam, że do sąsiada ktoś przyszedł, a mianowicie jakieś dziecko bądź dzieci, bo nie, nie byłam w stanie rozróżnić, czy to są dwa głosy, czy jeden głos. No i tam słyszałam za ścianą, bo u mnie jakby przez kuchnię i łazienkę na dole słychać, co tam się dzieje mniej więcej. No słyszałam, że tam jakieś zabawy, śmiechy dzieci, takie nie krzyki, wiecie o co chodzi, jak się dzieci bawią i są podekscytowane, to tak wydają takie dźwięki, ale to nie jest krzyk, to nie jest jakiś płacz. Normalna zabawa dzieci, nie? No i sobie pomyślałam, kurczę, no, no pewnie ma dzieci, no ale no jakby co z tego, no każdy niech se żyje, jak se żyje. I słuchajcie, nagle słyszę pukanie do moich drzwi. Ludzie, ja otwieram, a tu sąsiadka. Mnie zamurowało. I ona do mnie mówi, ty słyszysz, co się tam dzieje? I ja mówię, no, że sąsiada nowego mamy, że wprowadził się niedawno z tego, co wiem. A ona mówi, tam są jakieś dzieci, one hałasują, ty słyszysz? Mi to cały czas sufit łupie. Ja sobie myślę, kobieto, dlaczego ty to do mnie mówisz? I ona do mnie mówi, trzeba dać mu reprymendę. Ja mówię, nie, no wie pani, no jakby jest tam, nie wiem, która to była godzina szesnasta, czy coś, no w każdym razie to nie było po ciszy nocnej i to nie było tak, że on puścił muzykę z boomboxa, no wiecie sami, ja już wam opowiadałam, jak z tą sąsiadką jest i co my przechodziliśmy, bo od jakiegoś czasu jest w miarę spokój. No i ona mówi, że zostaw drzwi uchylone, ja mu dam reprymendę. Ja mówię, matko jedyna, ja jeszcze chłopa nie poznałam, zaraz on zobaczy, że drzwi są uchylone, sąsiadka na niego nakrzyczy i będzie po prostu, że ja jestem jakaś, nie wiem, chorągiewa dwulicowa. No i tak zostawiłam te drzwi uchylone, patrzę przez tego Judasza, ale tak zostawiłam, wiecie, tak żeby ona widziała, z, powiedzmy, z przedpokoju, że drzwi są do mnie uchylone, ale żeby on ze swojej perspektywy nie widział, że są uchylone, żeby nie, nie miał tej świadomości. I ona do niego zapukała. On otworzył te drzwi, bardzo miły, kulturalny, powiedział: dzień dobry, jestem nowym sąsiadem, przedstawił się. Ona mówi, dzień dobry, sąsiadka.
Co tutaj się dzieje? Tutaj ja jestem właścicielką tego domu, tego mieszkania, pan jest gościem, pan tu tylko wynajmuje. Wiecie, ten sam tekst, co do nas powiedziała. Pan tu tylko wynajmuje, ja sobie nie życzę, ja chcę spokoju, ja wróciłam po pracy, jestem zmęczona. I on powiedział, że mm, bawi się z dziećmi, że dzieci na co dzień z nim nie mieszkają, po prostu mieszkają ze swoją matką, no ale będą raz na jakiś czas przychodzić, no bo będą odwiedzać swojego ojca i że nawet no nie ma ciszy nocnej, jest godzina szesnasta czy tam siedemnasta, no i się po prostu bawią. Ona, rozumiem, ja rozumiem, że to są dzieci, dzieci są super, ale e, nie życzę sobie, żeby było tak głośno, żeby było tupanie i tak dalej. My tutaj jesteśmy właścicielami mieszkania, e, chcemy odpocząć. No i się z nim pożegnała. On zamknął drzwi, tam on w ogóle przeprosił ją, to znaczy powiedział, że już postara się dzieci uspokoić, żeby były ciszej, więc bardzo kulturalnie. Myślę, że też dlatego, bo my go ostrzegł, w sensie Kamil go ostrzegł przed sąsiadką i on wiedział po prostu, czego może się spodziewać. No ale słuchajcie, ona dalej tam do mnie, no to ja otworzyłam i ona do mnie mówi, dobrze mu powiedziałam, nie? I ja taka, kurczę, co ja mam powiedzieć? Bo już zauważyłam, że ona jakoś tak do mnie pała sympatią i ja mówię, no wie pani, jeszcze nie ma ciszy nocnej, no to może niech się bawią, jakby była cisza nocna już po dwudziestej drugiej, to można wtedy zwrócić uwagę, tak to ten. I ona do mnie mówi, ładne masz to, ładne. Wiecie, bo ja w tym byłam, bo ja tak sobie chodzę po domu, żeby mi po prostu włosy nie, nie spadały. Ja sobie myślę, Boże kochany, co się właśnie wydarzyło? Sąsiadka mnie skomplementowała, święto narodowe. <laughs> Ale moi drodzy, to nie jest koniec tej historii. Ona do mnie mówi tak, czekaj, mam coś dla ciebie, zaraz przyjdę. Ja sobie myślę, no nie, ona jeszcze ma dla mnie jakiś prezent. Ja się bałam, wiecie, że to jakieś ciasto czy coś tam, że będę musiała to zjeść przy niej. E, poszła, polazła. I ja wtedy piszę do Kamila, bo on był w pracy. Ja piszę, Kamil, wracaj z tej pracy jak najszybciej, bo tutaj tragedia, po prostu sąsiadka kontra sąsiad, akcja, cyrk, normalnie tu się dzieje, ratuj. A ja jestem tutaj w, w środku między młotem a kowadłem. Kamil to po prostu beka przez ten telefon. No i sąsiadka przychodzi i słuchajcie, przychodzi i mówi, że ma to dla mnie. Wiecie, co to jest? Miarka krawiecka. Dała mi w prezencie miarkę krawiecką. I wiecie, o co chodzi? Bardzo miło z jej strony, ale ja tak sobie pomyślałam, że no przyjęłam tę miarkę, podziękowałam, no bo stwierdziłam, że dobra, pierwsze koty za płoty w byciu miłym z sąsiadką, to sobie przyjmę tą miarkę. Ale z drugiej strony, w momencie, kiedy ja coś od niej przyjęłam, to wiecie, jak to jest, że wypada coś od siebie dać. A jedyne, co ja mogę od siebie dać, co ona chce, to moje poparcie w sprawie z sąsiadem. Jak Kamil wrócił z pracy, to powiedział, dobra Oliwia, chodź do tego sąsiada, wyjaśnimy to wszystko, żeby od samego początku nie było jakiegoś kwasu, że my jesteśmy fałszywi czy coś. No i poszliśmy, akurat u niego były właśnie te dzieci e, i chyba jego mama, czy no nie wiem, jakaś starsza pani.
Mm, No i zaprosili nas bardzo miło do środka, w ogóle zaczęli się śmiać z tej sąsiadki. E, No i wytłumaczyliśmy. Okazało się, że on nawet nie, nie widział i nie słyszał, że ja tam jakoś gdzieś jestem na klatce i że sąsiadka do mnie puka. No ale powiedzieliśmy, jaka była sytuacja, że nie wiedziałam totalnie, co zrobić. On w ogóle nie miał tego za złe i powiedzieliśmy, że jakoś spróbujemy sąsiadce, jeżeli już jest dla nas miła, wytłumaczyć, że jakby, że ma się go nie czepiać i że on nic złego nie robi. Więc e, załagodzona sytuacja z sąsiadem. I nie wiem, chyba na następny dzień, czy dwa dni później Kamil spotkał e, sąsiadkę i ona tam zaczęła do niego właśnie zagadywać o tego sąsiada, że ktoś się tutaj wprowadził, że dzieci w ogóle e, hałasują i tak dalej. E, no i on starał się załagodzić sytuację i zaczął mówić tej sąsiadce, że poznał tego sąsiada, że bardzo miły człowiek, że wydaje mu się, że wszystko będzie dobrze, że to są tylko dzieci i tak dalej. Więc Kamil zrobił wszystko, żeby załagodzić tę sytuację. To wszystko działo się, w sensie te dzieci u niego były i akcja z sąsiadką parę dni temu. Od tamtej pory jeszcze nie słyszałam dzieci, żeby do niego przyszły, więc z niecierpliwością, słuchajcie, czekam, aż następny raz, następnym razem dzieciaki go odwiedzą, bo jestem przekonana, bo to wiecie, była taka godzina, jak ja sobie wykalkulowałam, jakby te dzieci, nie wiem, skończyły szkołę, czy tam przedszkole i, yy, i że on je odebrał, więc to była taka godzina, gdzie sąsiadka już jest w domu po pracy i ja jestem pewna, że ona znowu będzie go nachodzić, tylko mam nadzieję, że wtedy jakoś tak się ułoży, że Kamil będzie w domu i że ona mnie nie będzie torturować, tylko Kamil do niej wyjdzie i on to będzie załatwiać. Ale obiecuję, że zrobię Wam update i będę wszystko na bieżąco opowiadać. A kto dotrwał do tego momentu, to słuchajcie, ja już wiem, jak sąsiadka ma na imię. Oczywiście nie mogę tutaj powiedzieć, jak ma na imię, ale jestem ciekawa po tych wszystkich historiach, jak Wy obstawiacie jej imię. Piszcie w komentarzu. Na tym etapie się żegnam z Wami na dziś, no i tak jak mówiłam, będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie podsyłać swoje historie tutaj. Przy okazji zapraszam Was, bo na drugiej platformie będę robić zimowe, grudniowe vlogmasy, będzie mnóstwo atrakcji, może co nieco Wam tutaj wrzucę, a tymczasem zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz oraz słuchajcie, wiem, że macie taką możliwość, żeby podać ten film dalej, podbić ten film, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli wykorzystacie tę możliwość na mnie, bo się bardzo staram, bardzo dobrze się przygotowałam do tych grudniowych daily. No i co? Widzimy się jutro. Buziaki, pa!